Cześć, ziomki. Ostatnio coś się dzieje z naszym samochodem. Codziennie o tej samej porze włączają się światła i otwierają drzwi. O tak jak teraz. To mnie przeraża. Zaczynam myśleć, że nasz samochód jest przeklęty. Lepiej pójdę do domu, zanim coś się stanie. Ej, dziewczyny, widziałyście samochód? Reflektory znowu migają, jakby siedział tam duch.
Duch? Amelia, naoglądałaś za dużo strasznych historii. Może to po prostu awaria samochodu.
Albo kot sąsiada stąpa na przyciski. No serio, to straszne. Może to znak? Nie żartuję, to naprawdę straszne. A co jeśli to duch?
O, duch! Może chce się pobawić w chowanego.
Dobra, dosyć żartów. Zamiast tego zróbmy piknik na podwórku. Przy okazji poobserwujemy twój straszny samochód.
Tak, kiełbaski czekają.
Dobrze, ale jak coś pierwsza uciekam. O, proszę bardzo. Dzięki. Słyszycie?
Co?
Jakby silnik zaczął działać. Nic nie słyszymy. Maska jest ciepła. Amelia, to zwykły samochód, nie potrafi sam się włączyć.
Właściwie są samochody ze sztuczną inteligencją, ale twój taki nie jest, prawda?
Co to jest?
Spokojnie, po prostu się zepsuł.
Masz rację, zadzwonię do taty, żeby zabrał samochód do warsztatu.
Dobry pomysł.
Tata zabrał samochód do warsztatu. Powiedział, że mechanicy sprawdzili wszystko od początku do końca.
I co, nic nie znaleźli?
Nie, powiedzieli, że z samochodem wszystko w porządku. Może to my popadamy w szaleństwo.
Albo ktoś z sąsiadów chce nas strollować.
A to co niby było?
Nie, to już zbyt wiele. Tu naprawdę jest jakiś duch.
Spokojnie, dziewczyny, to pewnie tylko zwykła awaria. Awaria? Amelia, sama w to wierzysz? Dobra, zadzwonię do taty. Niech jeszcze raz zabierze samochód do warsztatu.
Powiedz, żeby wezwali księdza, a nie mechanika.
Tu serio jest coś nie tak. Mam dosyć tego samochodu, wyszłyśmy na piknik.
Tak, chodźmy już.
Twoja kolej, Cherry, nie śpij.
Myślę, nie pospieszy mnie.
Cherry, jeśli przegrasz, będziesz zmywać naczynia przez cały tydzień.
Możesz marzyć, Luna. Mm, a kto jest przy samochodzie?
Ej, stój!
Kogo wołasz?
Nikogo tam nie ma, Ale widziałam, na pewno ktoś tam był.
Cherry. Może ci się wydawało, może to był jakiś cień?
Nie wydawało mi się, widziałam kogoś obok samochodu.
Kto to mógł być? Może to był kot?
Musiałby być bardzo przerośnięty.
A inne opcje? Może żartowniś, który włącza światła?
Właśnie, to on, na sto procent.
Kto otworzył bagażnik?
Mówiłam, ktoś tam był.
Dziewczyny, to zbyt wiele. Czuję się nieswojo.
Amelia, wcześniej coś takiego się działo z samochodem?
Tata mówił, że samochód był w porządku, kiedy go kupowaliśmy.
A co z poprzednim właścicielem? Miał taki problem?
Dobre pytanie, zadzwonię do niego i spytam. Znasz jego numer? Tata pewnie zna. Zaraz znajdę. No, i co powiedzieli? Telefon odebrała jego córka Anna i powiedziała, że samochód jest w porządku.
A co z właścicielem? Musimy z nim porozmawiać.
Zaginął bez wieści. Co?
Zniknął? Gdzie?
W trakcie rozmowy sprawdziłam w sieci. Zniknął tego samego dnia, w którym sprzedał samochód. To jakieś przerażające.
Bardzo przerażające. I te wszystkie dziwne rzeczy. Właściciel zniknął?
Coś tu nie gra. Musimy dowiedzieć się więcej o tym człowieku. I o samochodzie. Może jest przeklęty.
Nie żartuj tak, i tak się boję.
Nic dziwnego. Zwykły człowiek, zwykły samochód.
Żadnych wypadków, mandatów, nic dziwnego.
Może niepotrzebnie panikujemy. Ale bagażnik otworzył się sam. To nie jest normalne.
I światła się ciągle włączają.
Dobra, pójdę po wodę. Ej! Luna, co się stało? Widziałam, ktoś przechodził za oknem.
Znowu mówiłam, ktoś tu jest.
Światła są znowu włączone, to nie przypadek. Na pewno widziałam jakąś postać za oknem.
I gdzie teraz jest? Zniknęła?
Dosyć gadania, musimy obserwować samochód.
Schowamy się tu?
Lepiej zamontujmy kamerę i będziemy obserwować go z domu. Dobry pomysł. Dobra, kamera gotowa, czekamy.
To na pewno dobry pomysł.
Lepiej niż po prostu gapić się na samochód z krzaków. Chodźmy, sprawdzimy obraz.
Jak długo mamy tu jeszcze siedzieć? Kiedy pojawi się ten typ?
Może już się pojawił. Zobaczył kamerę i się wystraszył. Nie rozpraszajcie się, coś może się stać.
Minęła już godzina, Amelia. Nawet mucha nie przeleciała.
Tam, tam ktoś był na przednim siedzeniu.
Gdzie? Nic nie widzę.
Jesteś pewna, Amelia? Nic nie widzę. Widziałam, na pewno widziałam.
A to co? Duch?
Oj, dobra, to pewnie tylko zakłócenie w pracy kamery.
Zakłócenie to wyraźna figura.
Musimy sprawdzić samochód, chodźmy.
Nie pójdę, to straszne.
Idziemy.
Nie chcę.
Nikogo nie ma, jest cicho.
I tak jest strasznie.
Zamknięte, nikt nie mógł tu wejść. To co było na nagraniu?
Mówię wam, duch.
Dobra, wróćmy do domu i dalej oglądajmy.
Obejrzyjmy nagranie jeszcze raz. Stój! Kto to jest?
Był tam, obok nas! Nikogo tam nie widziałam. Siemki, widzicie? To nie żart, to duch!
Zaraz zemdleję.
Spokojnie, Cherry, musimy się zastanowić, co teraz zrobić. Tutaj jest napisane, że duchy mogą być przywiązane do rzeczy.
Do samochodu? Serio?
Może to poprzedni właściciel. Mówiłaś, że zniknął. Tu jest napisane, że duch może zostać, jeśli ma niedokończone sprawy.
Jakie sprawy? Włączanie świateł?
Albo otwieranie bagażnika. Bardzo ważna sprawa. Jest sposób, żeby się go pozbyć. Sól, świece i kilka rytuałów.
Sól? Co jak w filmach o demonach?
No, jeśli to duch, to odrobina soli nam nie zaszkodzi. Okej, zgodnie z planem. Sól wokół samochodu i lusterka naprzeciwko drzwi.
To na pewno zadziała. W internecie napisali, że sól odstrasza duchy.
A lustra odbijają je z powrotem. Brzmi logicznie. Teraz ustawmy lusterka na drzwi.
Byle ich nie rozbić. Nie potrzebujemy siedmiu lat nieszczęścia.
Gotowe. Teraz musimy krzyknąć odejdź. Odejdź!
Odejdź! I nigdy nie wracaj!
Zostaw samochód w spokoju!
Co jest? Zdenerwował się?
Spokojnie, to część rytuału. Najpewniej.
Nie wydaje mi się, że to tak powinno być.
To nie działa.
To wszystko?
Chyba zadziałało. Reflektory nie świecą, wycieraczki nie działają.
Bagażnik zamknięty i się nie trzęsie.
Udało się, duch zniknął.
Mówiłam, sól to siła.
A ja stawiam na lustra. Na pewno go wystraszyły. Internet chyba nie kłamie.
Jestem bohaterką. Teraz mogę napisać w C V. Wygnałam ducha.
Tylko nie zapomnij o dopisaniu. Trzy razy upadłam ze strachu. Chodźmy do domu świętować. <laughs> I co, jesteśmy oficjalnymi egzorcystkami?
Tylko bez żadnych strasznych filmów. Chcę spać spokojnie.
Przyznaję, lustra i sól były genialnym pomysłem.
A to co, wiatr?
Okna są zamknięte. Kot po prostu przebiegł. Dziewczyny, mam gęsią skórkę, jakby ktoś ciągle na mnie patrzył. Jesteś po prostu zdenerwowana, zrelaksuj się. Łatwo powiedzieć, czuję czyjś wzrok z tyłu głowy.
Włączmy jakiś serial. Coś zabawnego, bez duchów. Co to za sztuczki?
Po prostu książka spadła z półki, mam nadzieję.
Hej, czy ktoś tu jest?
Pokaż się, albo same cię znajdziemy. Dziewczyny, spokojnie, to książka. Nikt się tu nie ukrywa.
Dobra, może to prawda i sama upadła.
Tak, zsunęło się i tyle. Uspokójmy się. Lepiej zbierzmy chipsy. Cherry, to twój bałagan.
Mój? Ta książka wywołała zamieszanie.
Ktoś dotknął mojego ramienia. To takie zimne. Dotknął? Serio?
Luna, chyba sobie wyobrażasz. Książka nas wszystkich wystraszyła.
Nie, na pewno to poczułam. Jakaś dłoń. Daj zobaczyć. To ślad wygląda na dłoń.
Co? Daj zobaczyć. O, to prawdziwy ślad. Mówiłam, że ktoś tu jest.
Nie byle kto, ale on, ten facet z samochodu. Duch jest w domu. Nie, duch mnie dotknął.
Nasz rytuał go tutaj sprowadził, tak?
Nie jesteśmy egzorcystkami, a dostarczycielkami duchów. Świetna robota, dziewczyny. Zaprosiłyśmy go na imprezę.
Idę pod kanapę, tam jest bezpiecznie.
Bezpiecznie? Tam są pająki i okruszki twoich chipsów.
Te drzwi same się otwierają.
Spokojnie, może to po prostu szczury. Mówiłeś, że w domu nie ma szczurów. Lepiej, żeby to były szczury niż duchy. Sprawdzaj, siedźcie tu.
Idziesz do składzika? To jakiś horror.
Nie bądź głupia, Amelio, zamknij po prostu drzwi. Musimy mieć pewność.
Jeśli coś się stanie, będę walczyć.
Jak? Umyjesz go mopem? Nikogo nie ma, tylko drzwi.
Amelia, za tobą!
Gdzie? Nikogo nie ma.
Był tam, widziałam go.
Ja też, tuż za twoimi plecami. Przerażacie mnie bardziej niż duch.
To nie żart, naprawdę tam był.
Bawi się z nami, jak kot z myszką. To zdecydowanie duch. I teraz jest w domu. To nasza wina.
Nasza? To twoja sól go rozzłościła.
Sól czy nie sól, jest tutaj. Musimy go na nowo ściągnąć do samochodu. Dobry pomysł, może sam tam pójdzie.
Do samochodu? A co jeśli zostawił tam pułapkę?
Trzymaj mopa, Cherry. To twoja broń. Chodźmy, posprzątamy i ściągniemy go do samochodu. Najpierw sól, musimy wszystko wyczyścić.
Teraz będę sprzątać dla duchów?
Lepiej być jego sprzątaczką niż sąsiadką.
Jeśli tu jesteś, wracaj do samochodu.
I co, naprawdę go zapraszamy?
Może czeka na zaproszenie. Uprzejmy duch. Lepiej, żeby był w samochodzie niż w domu.
Nie wygląda na to, żeby wrócił.
Sprawdźmy dom, może zadziałało. Moje zdjęcie, moja biżuteria. Wszystko poprzewracał. To nie są żarty. Myślę, że daje do zrozumienia, że zamierza coś zrobić mojej rodzinie.
Tak jest. Chyba musimy spakować nasze rzeczy. To teraz dom ducha.
Nie ma mowy. Ej, duchu, wiem, że tu jesteś. Pokaż się.
Co ty, wzywasz go? To zły pomysł.
Amelka, jesteś pewna? On nas przeraża. Chcę z nim porozmawiać, dowiedzieć się, czego chce. Powiedz, czego chcesz, nie chcemy nikogo skrzywdzić.
Uciekaj, zostaw nas!
Cherry, czemu to zrobiłaś?
Bałam się, patrzył prosto na nas.
Naprawdę był straszny, ale może chciał porozmawiać. Chciałam się dowiedzieć, czego chce, a ty go odstraszyłaś.
Przepraszam, Amelko, po prostu panikuję.
Panuj nad sobą, musimy się o nim czegoś dowiedzieć. Dobra, uspokójmy się. Poszedł, ale pewnie wróci.
Powróci? To ja wezmę kij.
Bez kija, trzeba spróbować jeszcze raz. Spokojnie. Spokojnie. Po tym...
Przepraszam, naprawdę, nie chciałam wszystkiego zepsuć.
Porozmawiam z nim sama, bez mopów.
Nawet o tym nie myśl, to niebezpieczne.
Trzeba się dowiedzieć, czego chce. Poradzę sobie.
Jak coś, to krzycz. Jestem gotowa ze swoim mopem.
Ej, duchu, wiem, że tu jesteś. Pokaż się. Nie boję się, powiedz, czego potrzebujesz. Nie podchodź, po prostu powiedz, czego chcesz. Czego chcesz? Chcesz moich włosów? A może moich ubrań? Czekaj, chcesz tego pierścionka? Dobrze, dam ci pierścionek, ale jeśli odejdziesz. Nie chcesz? A pieniądze? Mam ich trochę. Inna biżuteria? Mam kolczyki, bransoletkę. Czego chcesz? Nie będę grać w twoje gierki. Weź pierścionek albo nic nie dostaniesz.
I co, żyjesz?
Co powiedział? Widziałaś go? Widziałam, wskazywał na mój pierścionek.
Pierścionek? Chce twojej biżuterii?
Chciałam mu go oddać, ale odmówił. Dlaczego? Jeśli chciał pierścionek, to dlaczego go nie wziął? Nie wiem, krzyczałam, żeby odszedł i zniknął.
Przepędziłaś ducha? Super!
Nic fajnego, nie dostał tego, czego chciał. A to znaczy, że wróci. Może chce powiedzieć coś o tym pierścionku? Tak? No cóż, nie mam nastroju na zgadywanki z duchem.
A to co, klucze upadły?
Nie upadły tak po prostu, ktoś się rzucił celowo. To kluczyki do samochodu.
Może daje do zrozumienia, że potrzebuje samochodu.
A po co duchowi samochód? On nie umie prowadzić.
A skąd wiesz? A co to niby ma być?
Co? Alarm! Trzeba go wyłączyć! Nie działa, kod jest niewłaściwy.
Teraz słyszę tylko dzwonienie w uszach. Na pewno nie chcę, żebyśmy się zrelaksowały.
Dopóki nie dowiemy się, czego chce, nie zostawi nas w spokoju.
Chodźmy stąd. To dywanik samochodowy. Co on tu robi?
Zgaduj, kto go tutaj przyniósł?
Jest wytrwały. Co będzie dalej?
Mam już dosyć tych jego wygłupów.
I co? Mopem go nie odpędzisz.
Może jeszcze raz spróbujemy soli.
Nie, potrzebujemy egzorcysty.
Egzorcysty? A kto to?
To ten, który potrafi pozbyć się duchów.
I gdzie takiego znajdziemy?
W internecie, a gdzie?
W internecie są sami oszuści. Nie powinna się z nimi kontaktować.
Masz lepszy pomysł? To chodźmy szukać egzorcysty. O, jest jeden. To Wiktor, jest specjalistą od zjawisk paranormalnych.
Paranormalnych? Czyli chodzi o duchy?
Ale nie ma numeru telefonu, jest tylko adres.
To chodźmy do niego natychmiast.
A co jak duch nas spotka po drodze?
Weźmiemy mopa. Już raz go nie przegoniłyśmy.
Szykujmy się, to niedaleko stąd, w okolicy. Co to za Anna? Która z was to napisała?
Amelia, co z tobą? To jasne, że napisał to duch.
A kim jest Anna? Mam mnóstwo znajomych o tym imieniu.
A co jeśli to sam duch? Duch o imieniu Anna.
Ty to napisałeś? Kim jest Anna?
Czemu wytykasz palcem? Zaraz ci uderzę.
Nie tykaj go, Cherry, daj mu odpowiedzieć.
Mam mało czasu. Pomóżcie!
On mówił, naprawdę mówił.
Powiedział pomóżcie, ale nic o Annie.
Anna. Już dziś słyszałam to imię. Racja! Córka właściciela tego samochodu! Miała na imię Anna!
Czekaj, a co jeśli ten duch jest właścicielem samochodu? Wtedy wszystko pasuje.
Przez ten cały czas chciał, żebyśmy mu pomogły.
Nie chcę pomagać temu, kto nas wystraszył.
Nie mamy wyboru. Nie zostawi nas w spokoju, dopóki nie znajdziemy tej dziewczyny.
Zadzwonię jeszcze raz do Anny.
Myślisz, że uwierzy w historię o duchach?
Warto spróbować.
Czego znowu chcecie?
Anna, widziałyśmy ducha. Myślę, że to był twój ojciec.
Co? Mówicie poważnie? Przestańcie gadać bzdury.
Napisał twoje imię i powiedział pomocy. Potrzebuję twojej pomocy.
To bzdura! Nie dzwońcie do mnie więcej! No i masz, wzięła nas za świruski.
A ty byś uwierzyła w ducha przez telefon?
Same zastanówmy się, co robić.
A co tu myśleć? Nie ma dużo czasu, sam zniknie.
Stój! Nie możemy po prostu zignorować ducha.
Bardzo się starał, żeby się z nami skontaktować. Myślę, że potrzebuje pomocy.
Tak jesteście, mi już się żygać chce.
Jest przywiązany do samochodu, a ona jest jakoś z tym połączona.
Trzeba jeszcze raz sprawdzić samochód. Co to za pudełko? To nie moje.
Tu jest notatka. I pierścionek. Dla Anny sto lat, kochanie.
Czyli nie zły? Po prostu chciał przekazać pierścionek?
Najwidoczniej to ostatni prezent dla jego córki.
Mój pierścionek wskazywał na niego. Teraz wszystko rozumiem.
Koszmar, ale też takie słodkie, zaraz się rozpłaczę. Znowu tu jest.
Spokojnie. Znalazłyśmy to.
On nam dziękuje?
Zrobimy to, oddamy pierścionek Annie.
Dziękuję za odpowiedź na moją prośbę. Byłem osłabiony. Niedokończone sprawy mnie zatrzymały.
Mówi o pierścionku Anny?
Nie miałyśmy wyboru, dręczyłeś nas.
Właśnie, twoje wybryki nas straszyły.
Przepraszam, próbowałem nawiązać kontakt.
Następnym razem bądź milszy.
Powiedz, co ci się stało?
Złodzieje mnie zaatakowali. Nie mogłem wrócić do domu i dać Annie pierścionka. Opowiedzcie jej moją historię, wtedy będę mógł spocząć w pokoju.
Zrobimy to, obiecujemy.
Odszedł na dobre?
Myślę, że tak, spełniłyśmy jego prośbę.
Myślałam, że wiecznie nas będzie straszyć.
Niepotrzebnie targałam tu mopa.
Musimy iść do Anny, dać jej prezent.
Chodźmy już teraz.
Mhm. A wy, ziomki, pomoglibyście duchowi? Piszcie w komentarzach.
A także dawajcie lajki i subskrybujcie nasz kanał.
Czeka na was wiele ciekawych i mrocznych historii.
Wszystkim papa i do zobaczenia następnym razem. Mówię to ja, Amelka i moje przyjaciółki. Pa, pa!
Pa, pa!